No i witam serdecznie wszystkich na nowym filmie. Nowy dzień, nowe oczekiwania. Przyjechał do mnie kolega Adam z kanału JMS. No i będziemy chodzić tutaj po ruinach. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Co dzisiaj dzień pokaże. A ja jeszcze Wam dorzucę z dwóch innych wypadów na koniec, jak byłem z Haroldem i sam. Zapraszam do oglądania. No i pierwszym sygnałem na ruinach mam to w bryłce. I zobaczymy, co to będzie. Jest jakiś krzyżyk. Już widzę. Bardzo ładnie. Następny do kolekcji. No i tym razem dwójeczka. Adam krzyczy też, że tam ma. Miał chwilę wcześniej, także wygrał konkurs na pierwszą monetkę. No i lecimy dalej. No i jest następny fancik. Ja już go tu widzę. Przed chwilą był krzyżyk, a teraz jest medalik. Pięknie. Bardzo ładnie. No i gdzieś to tam wysypałem. Zobaczymy, co to będzie. Jest dwójeczka. Dwa feningi. Wcześniej miałem piątkę i dwójkę i teraz znowu dwójeczka. Adame dotarł, a ja mam teraz krzyżyk następny. O, bardzo ładnie. Chwilę przerwy sobie tu zrobimy. Nie, Adame? Zrobimy przerwę.
Tak, za zwycięstwo się znalazłem.
Będziemy ruszać dalej. Właśnie mieliśmy chwilę przerwy. No ja tak ruszyłem i mam kawałek dzwonka. Szkoda, że nic na nim nie ma.
Nie ma nic. Lecimy dalej. No i nie uwierzycie, co mam na drodze. To widać, że szła droga. Już wam pokazuję. Następny krzyżyk. Trzeci dziś. I to ten sam wzór. O, ale bardzo ładnie. Tam Adam chodzi. Tereny mu się podobają. Wypad tak samo, także to jest najważniejsze dzisiaj. No i co? Lecimy dalej. Zobaczymy, co jeszcze wyskoczy. A myślałem, że to będzie zwykła blaszka. Posrebrzany pierścionek. Fakt faktem jest połamany. Ale jest pierścionek.
Pomogłeś nagrać.
<laughs> O!
Tak się poślizgnąłem, co to?
Adama się pośliznął. Kawałek pierścionka posrebrzanego.
O proszę. Kawałek pierścionka?
No, widać, że no, złamany jest.
Łamane?
No i mam jakiś guzik. Tak mi się wydaje, że to był guzik. Przecieram. I coś wychodzi, pewno arseniaczek. No i bardzo ładnie. No i z jednego dołka dwie figurki ołowiane. Później przeczyszczę i wstawię zdjęcia, albo zrobię podsumowanie, jeszcze zobaczę. Ale fajnie. No i tym razem mam naparstek i chyba był posrebrzany. Dawno nie było. Bardzo fajnie. No i kolejny dzień. Jesteśmy z Adamem na nowych ruinach. 40 km ode mnie od domu. Tak to wygląda.
No i co? Rozpakowujemy się i lecimy. Widzimy się przy pierwszym dołku. No i pierwsza monetka. Jest dwa feningi. Lecimy. No i w takich krzaczorach Adam tam chodzi, a ja tutaj mam dziesiątkę złoto Weimaru, dyszkę. Bardzo ładnie. No i witam wszystkich ponownie. Ja już tutaj mam dołek, mam fancika. Jestem na łące. Przyjechał do mnie kolega Harold. A już coś tam kopie. Tyle co żeśmy odeszli. No i ja mam tutaj krzyżyk. No i bardzo ładnie. Lecimy dalej. No i mam następną krągłość. Co to jest? Coś innego, cienkie. Bardzo cienkie. Z dziurą. Później postaram się przeczyścić i zdjęcie wrzucić. No ale ciekawe. Ale wydaje mi się, że to będzie 24 część dolara. Tak, 1782. No i bardzo ładnie, cieszy.
Harold tam. Też coś znalazł fajnego. Zapraszam do niego na kanał. Będziecie mieli gdzieś link w opisie albo tutaj wrzucę. No ja lecę dalej. Zobaczymy, co jeszcze dzień przyniesie. Ale sypie dzisiaj. Następna krągłość. Ciekawe, co to będzie. Zobaczymy. Dyszka. 10 fanoli. No i tym razem guziczek z gwiazdeczką. Maluśki. No i gdzieś tutaj jest. O, jest coś. Jest coś tutaj. I jest jakaś krągłość. O, ale fajnie. Co to będzie? Tym razem? Nie wiem. O, znowu coś z dziurką. Ciekawe. Teraz nie zobaczę, co to będzie. No, ale coś cienkiego i z dziureczką. Na pewno zdjęcie będzie tutaj. No i zobaczymy, co to będzie. Lecę dalej. No i coś tu wysypałem. Jest jakiś guzik. Ale jest z koroną. Pięknie. Jest guziczek. Bardzo ładnie. Lecimy dalej. I jest to na wierzchu. Zobaczcie, jak ładnie sobie leży. Jest chyba nawet caluśki. Żołnierzyk. Ale pięknie.
Harry podąża za mną. I zobaczymy, co jeszcze dzień przyniesie. Tym razem mam guziczek arsenowy. Ale tam kopię, ale tak słońce grzeje. Nie wiem, ile jest godzina, może jeszcze pochodzimy i będziemy kończyć, no bo jest masakra. No chyba że Harold będzie miał zamiar więcej pokopać, tyle kilometrów najechał, także zostanę z nim, ale jest upał. Dobra, chwilę posiedzę, napiję się wody i lecę. No i już na koniec markę zastępczą znalazłem teraz. Ale już kończymy, bo słońce tak daje, że nie idzie wytrzymać. No i teraz podsumowanie dwóch wypadów, tak jak żeście widzieli, z Haroldem i z Adamem. Bardzo Was pozdrawiam, chłopaki, serdecznie. Dziękuję, żeście mnie odwiedzili. No i zaczynamy od guzików. Różnej maści jest monetek. Tutaj dwa sreberka, falsy z epoki, marka, medalik, pierścionek posrebrzany, naparstek, cztery krzyżyki. Tak jak żeście widzieli, plomby. Nie wszystko nagrywałem. Także tak to wygląda. Jak się podobało, zostawić pierdołki. Do następnego razu.